Ale teraz świetnie Woch przeczytał to i zatrzymał przed linią wznowienia. Teraz długa piłka znów złapana przez receivera. Obalony, ale będzie pierwsza próba. Piłka już oddana do biegacza i znów idealnie przeczytany. Piłkę, piłka w rękach rozgrywającego. Będzie się decydował na rzut. Złapana piłka przez zawodnika z numerem chyba osiemdziesiątym szóstym. I to może być bieg po przyłożenie, nie. Zatrzymany, ale pierwsza próba będzie po stronie gości. Piłka znów w rękach rozgrywającego, znów szukają akcji podaniowej, znów piłka złapana. Znów nie zatrzymany w pierwszym kontakcie, dopiero w drugim powalony do spółki przez dwóch zawodników poradzą. Piłka zostaje w rękach rozgrywającego, będzie szukał podanie, zablokowane! Ale fenomenalna akcja zawodnika z numerem pięćdziesiątym pierwszym. Piłka w rękach rozgrywającego, powinien mieć protekcję od swojego running backa, ale nie ma jej. No, szukany przez Wocha i on zatrzymuje rozgrywającego. Piłka już w rękach rozgrywającego, oddana do biegacza z numerem czwartym. Świetne bloki po prawej stronie i będzie blisko pierwszej próby. Piłka już w rękach rozgrywającego, oddana do biegacza. On zrywa pierwszy tackle. Świetny blok dostaje po prawej stronie. Ma pierwszą próbę, ale powalony. Piłka już w rękach rozgrywającego, będzie szukał opcji podaniowej. Musi uciekać przed sakiem. Bierze wszystko we własne ręce. Wchodzi w kontakt i zatrzymany. Piłka już w rękach running backa. Świetny tutaj fake. I poszło, będzie blisko punktów. Wydaje się, że wpada w pole punktowe i pierwsze punkty w tym roku dla gospodarzy. Na tym drugim jako fullback, lead blocker e, Wojniczak. Piłka znów oddana zawodnika z numerem czwartym. Otworzyli mu tam dużo przestrzeni, próbują go ściągnąć, ale nie udało się. I na trzydziestym jardzie wybiega w linię boczną po około trzynastojardowej akcji. Piłka znów zostaje w rękach rozgrywającego, który będzie szukał podania w drugą stronę, ale to się musi skończyć sakiem i powalony do spółki przez dwóch, może trzech zawodników Watahy. Piłka już oddana do zawodnika, on znów za lead blokiem swoich kolegów i ucieka do zewnątrz i wypchnięty w sideline gdzieś. Piłka w rękach rozgrywającego, on musi szukać podania w pole przyłożeń, ale teraz fenomenalnie zatrzymany. Teraz piłka prosto spod tyłka centra, rusza sam, będzie bieg, będzie szukał zwodu. Pierwszego udało się minąć, drugiego też, ale tutaj świetnie pofrunął, potańczył.
Już piłka u niego oddana do biegacza i to będą punkty. I melduje się po raz drugi Tymoteusz w polu przyłożeń dwanaście do zera. No i znów przechodzimy do ustawienia z dwoma skrzydłowymi po, po jednej stronie. Będzie szukał podania rozgrywający. Musi jednak decyduje się na bieg i wykorzystuje swoją mobilność. I wydaje się, że koło sześciu siedmiu yardów udało mu się wyciągnąć z tego swoich oponentów. Znów rollout i próba będzie pewnie tego płaskiego podania. Tym razem ono jest celne, ale i zatrzymany będzie skrzydłowy. Tylko czy uzyskał pierwszą próbę? Piłka znów w rękach rozgrywającego. Będą szukali podania na zewnątrz. Tam jest niekryty zawodnik i to chyba jest przyłożenie. Już rozgrywający ma piłkę w rękach, będzie szukał szybkiego podania na zewnątrz i złapana piłka przez skrzydłowego, takie podanie w ciemno. Piłka w rękach rozgrywającego, znów szuka szybkiego podania i złapana piłka chyba utrzymana do końca w rękach. Jest, to będzie przyłożenie! To będzie przyłożenie, zawodnik z numerem jedenastym z przytupem kończy nam to spotkanie.